Cześć, witam was w odcinku z Roblox. Dzisiaj wracam do was z Tower Defense Simulator. Jak widzicie, event jest już w grze, między innymi zmieniło się menu. Mamy tutaj różne takie rzeczy. No i co, przede wszystkim jeżeli chodzi o nagrody eventu. Mamy Holiday Scouta. Bardzo ładny skin uważam. Będę chciał go zdobyć. Wszystkie skiny stąd będę chciał zdobyć, to jest pewne akurat. Holiday Day Soldier też jest bardzo ładny, Święty Mikołaj taki. Jeżeli się nie mylę, to jego chyba widzieliśmy na jakimś zdjęciu wczoraj. O, Holiday Shotgunner, tak jak podejrzewałem, Double Barrel wystawał z tego prezentu. I co? Jego widzieliśmy konkretnie na tym screenie, które ja zauważyłem w trakcie już montowania filmu. Taka fajna czapka, taki lekko wyblakły skin, można by powiedzieć. Nie jest taki mocny czerwony. Holiday Crocboss. Tutaj nie jest to snajper, to jest Crocboss, aczkolwiek zmyliło mnie wcześniej to, że wystaje mu tutaj, jak widzicie, broń i po drugie kuca. Holiday Cowboy. To będę chciał zdobyć na 100%. To jest tak piękny skin moim zdaniem. No kto by nie chciał mieć świątecznego cowboya. Holiday Minigunner, czyli taki skin. No jest już Holiday Minigunner, mam nadzieję, że to nie jest zastępstwo. Mam nadzieję, że to jest inny skin, a nie ten sam co ja mam. Bo mój jest bardzo taki, wiecie, bogaty, stary, OG, jak to się mówi, old gamer. Holiday Commander, najpiękniejszy skin jaki jest w grze. No i oczywiście Holiday Engineer, którego też warto bardzo mieć. Bo jest, w porównaniu do reszty skinów, on jest taki bardziej elfowy. Dobra, ale to nie na teraz. Znaczy, nie na teraz, to dużo powiedziane. Bo to jest na teraz, ale teraz pójdziemy sobie event. Nie będę dodawał chyba własnej muzyki, tylko niech zostanie ta w grze. Bo jest zresztą bardzo ładna. Postawię swojego gdzieś tutaj. Oni niech postawią swojego gdzieś tutaj, tutaj, tutaj. Chyba się nie dogadaliśmy za bardzo. Tu jest za 600, tu jest za tyle.
A ten engineer to tutaj tak słabo postawiony trochę, w sensie mi się nie podoba, ale niech będzie. Moim zdaniem im bliżej tego miejsca, tym lepiej, ale niech im będzie już, nie będę narzekał tak bardzo. Rozważmy postawienie kolejnego, tak mi się wydaje, że będzie to dobry pomysł. Gdzieś tu. Przyda się tutaj jakiś commander może. Dobra, większy zasięg, ale za to za chwilę będziemy mogli sobie kupić tą. Ale sobie kupimy jeszcze chyba DJ-a, tak mi się wydaje. Niech on sobie tutaj działa, będziemy już farmić na niego. W sumie mamy dobrą obronę, w sensie ten... Myślałem, że on sobie postawił tak randomowo, a to jest całkiem dobre, nie? To jest bardzo dobre. O, i idzie nowa jednostka, to jest Snowball Elf. I one idą stąd, to jest Elf Camp. Pomyliłem się wczoraj. To nie był jakby Battle Pass, tylko to był pass na event. To jest coś na styl, jakby to powiedzieć. W Tower Battles jest taka jednostka, taka cmentarz, no i stamtąd wychodzą różne szkielety. No i to jest bardzo podobne do Tower Battles, tutaj przyznam, ale jednak no. Ale jednak tutaj jest lepsze, to dużo lepsze. Co? Boss is easy? Only 200 tysięcy HP? No to faktycznie easy. Chociaż porównując do Sombry, znaczy Sombry, czym jest Sombra? Skąd ja wziąłem to słowo? A, z Overwatcha. Dobra informacja. Pomyliło mi się. Do Umbry. Porównując do Umbry, która miała milion HP, jest to trochę słabe. W sensie, rozumiecie. Dobrze jest, dobrze jest, bardzo dobrze jest. Nie dosięga ten nasz DJ tam za bardzo, w sensie wydaje mi się, że jeżeli o to chodzi, no to Buffa nie dostanie zbyt dużo towerów, ale wiecie. Rozważam, żeby postawić tutaj kolejnego Dobra, poczekamy. Ulepszymy DJ-a. To fakt, Commander jest coraz bardziej useless. Znaczy, no nie powiedziałbym, bo jest nadal przydatny, bo jednak jedyny tower, jaki daje buffy. Ale mam nadzieję, że będzie mnie słychać w tym. Może lepiej nie będę się odzywał w sumie. Albo przyciszę grę. Pisze się ED na końcu? Chyba nie. I oni będą się teraz wzajemnie buffować chyba? Prawda? Czy nie? To skomplikowane. O, no i przyszedł nasz... Tylko gdzie on jest? A, tu jest. Przyszedł nasz bokser. Myślałem, że to jest eventowy tower, ale okazało się, że jest to postać, która nie jest z nami jednak. Nie trzyma z nami tutaj spóły. Wręcz przeciwnie. Czy on w nas rzuca, czy mi się wydaje? Nie. On w nas rzuca, to nie w porządku. To jest oszukany tower, moim zdaniem. Jaki jeżyk. Kurde, no, to się nazywa niezły jeżyk. Wydaje mi się, że przyda się minigunner. O, idzie miecznik, ale fajnie. To jednak wychodzi na to, że to nie był... Jak to się nazywa? Nie był to i nasz slasher, niestety. A szkoda, bo był to bardzo ładny, znaczy zapowiadał się bardzo ładny skin. Ale cóż. O, idzie tutaj Binary Gift Bomber. Ale fajny, on jest powietrzny w ogóle. I on jedzie. On leci. Ale nie zahacza. To dobra wiadomość. Wydaje mi się, że naprawdę będę chciał zdobyć tego towera. Jak nie zdobędę go z eventu, to go kupię, więc tak czy inaczej. Ale zapowiada się dobrze, ze względu, że mamy tutaj jednak, wiecie, wszystko. Tu postawię drugiego króliczka, niech on sobie tam działa. Niech on przyspiesza im atak i tak dalej. W sumie to nie wiem, czy tu jest placement limit. 2? Shooting 2? Nie wiem, dobra, mniej więcej. Nie rozumiem tak mniej więcej. Czy będzie nam już potrzebny atak w sensie tego? Nie, chyba jeszcze nie. Dobra, tak czy inaczej mamy już na szczęście wymaksowany jeden commander, dowódca. Także z górki powinno być, tak mi się wydaje, ale...
Ten elf z mieczem mi się bardzo podoba, tak szczerze. Jest to jeden z lepszych. Kiedy będzie ten? Dobra, już jest dostawa pieniężna. Nie rozumiem tylko, co znaczy to 66, że można nam przywrócić 66 zdrowia? Nie, nie wiem, o co z tym chodzi, tak szczerze. To może oznaczać wszystko. Kupmy sobie kolejnego minigunnera, co będzie nam tutaj bronił. Dobrze się to zapowiada, naprawdę wydaje mi się, że mam potencjał wygrać to. Wydaje mi się, że postawię sobie tutaj jeszcze tego milicjanta, niech on sobie tu będzie też strzelał w swoje rzeczy. Bo on ma, pamiętajmy, że on zadaje bardzo duży damage, 7 damage'a na full poziomie, więc to jest naprawdę bardzo dobry wynik. Jeszcze kosztuje mniej niż minigunner. Jeszcze ma flash detekcję. Mamy, dobra. Jest najpiękniejszy skin. Powiedzmy, że dostawimy jeszcze tutaj jednego. A nie, nie dostawimy, bo nie mamy pieniędzy, no tak. Teraz dostawimy. Znaczy za chwilę dostawimy. Gdzie ten creeper? Gdzie on tutaj jest? Tutaj? Tak. Ej, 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 boli. To nie jest dobry wynik. To już się źle kończy. Dobra, jest dobrze, jest dobrze. Wyrównaliśmy to jakoś.
Ripped Elf, kolejny, szkoda. Mam nadzieję, że to wygramy, bo to jednak jest, wiecie. Nie jest to łatwe po pierwsze, a po drugie trochę to czasu zajmuje. I gdzie jest ten Ripped Elf? Czemu on dostał tyle tarcz? Dobra, jest dobrze chyba. Dobra, mamy już chyba wszystkie wave'y przeszliśmy, tak? Chyba tak. Czyli, że możemy zacząć farmić na swoje towery. Tak mi się wydaje. Chociaż nie, chyba nadal muszę jednak klikać to, żeby to przeżyć. Ranger zadaje więcej damage'a i mniej kosztuje? Fajnie. O, o. Czy na pewno to był dobry pomysł? No nie wiem. Nie wydaje mi się, żeby to był mistrzowski pomysł, ale dobra, powiedzmy, że niech ci tam będzie. Gdzie mam komandera? Tu jest jeden. A gdzie jest drugi? Tu jest. Laguje mi się zaczyna. Zaczyna mi się lagować w sensie. Ej, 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 nie jest dobrze, nie jest dobrze. Ale może się uda. Wydaje się, że będzie dobrze. W sensie, zobaczcie to HP.
Mecha Klaus idzie. Niesamowity tower. Znaczy tower. To jest akurat dobrze powiedziane, że to jest tower, ale... Gdzie ja go postawiłem? Tu jest. Dawaj, kolejny. I gdzie jest mój turet? Tutaj. I kolejny jest tu. I ostatni jest tu. No i chyba wygraliśmy to, co nie? Czy nie? Prawdopodobnie tak. No chyba, że jakiś niewidzialny zombie przyjdzie i nas wykończy. No to wtedy wiadomo, że to będzie trochę cięższe. Dawajcie, dawajcie, ciśniemy to, wygramy. No, 100 HP, 1000 HP, jeżeli to przegramy, to nie wiem. Pójdę naprawdę się w Minecrafcie powieszę. Dawajcie. I mamy to, wygraliśmy. GG, super gra moim zdaniem. Tylko jeszcze musimy wybronić to. I mamy badgę przede wszystkim. To się nagrywało? Nagrało się 30 minut. Ja. Ile tego było? 28 sekund i 28 minut 48 sekund. Wróćmy do lobby, odbierzmy naszego towera. No zobaczmy, co dostaliśmy. Czy dostaliśmy jakieś te Elf Camp Tower. Niesamowita sprawa. No to co? Odbieramy nasze tutaj towerki. Budujemy sobie nowy build. Myślę, że Cowboy wróci. Myślę, że Minigunner. Myślę, że Elf Camp jest pewny. Ale co jeszcze? Inżynier? Mamy Elf Campa, więc wydaje mi się, że jeśli o to chodzi, to chyba tyle. Ewentualnie może być. Dobra, tak czy inaczej dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Mi się bardzo podobało, także dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia. Myślę, że jeszcze nagram wam kolejny odcinek z testowania E-Campa dzisiaj, także jeżeli nie zobaczycie tego dzisiaj, to zobaczycie to jutro. Trzymajcie się i cześć.